A ty masz białe stroje, to ja sobie zmienię wtedy, bo ja wolę te. Dzień dobry. Jest ze mną Simon, gramy rewanżyk. Pierwszy odcinek, znaczy no w sumie to już nie pierwszy, ale tego naszego dwumeczu u niego. Polecam sprawdzić. So much, jak nie widziałeś.
Zapraszam.
Zapraszam, widzicie jak ładnie?
Teraz muszę się postarać, bo ja, jak się domyślacie, jestem stratny w bramkach.
De Gea widzę zakupiony. Widzicie, kupił sobie bramkarza przed meczem.
Tak. No nie, no tamten to zasysał pałę, człowieku.
Jeśli teraz wygrają, będą mogli ogłosić końcowy
Ale tak mocno? Nie tak mocno.
No, powiem tak, no, grzyba brą do ryja, nie?
triumf, choć sezon teoretycznie jeszcze się nie skończył. To kusząca perspektywa, ale też i ogromna presja. Czy poradzą sobie z tą
Grzechu, róbmy to.
To co? Pamiętne 6-0?
Będę się bronił przed tą dżumą, kurwa.
A przed tą dżumą.
Sędzia właśnie dał znak do rozpoczęcia meczu.
Jebany, kurwa, staricz.
Stary, Vardy.
Patrz ile. Zobacz, kto ma ten, posiadanie piłki 100.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach.
O, no widzę. Ale to już Hazarda lubisz w tym wypadku?
To dość konwencjonalne
Nie, nigdy.
Nie?
Ja go nigdy nie polubię.
4-4-2, tak dobrze znane wszystkim kibicom.
Ale Hazard to jest dobry ziomek.
To prawda, choć w dzisiejszych czasach częściej chyba stosuje
Nie.
Czemu?
się wariant z pomocnikami w czworoboku.
Okłamali cię, kurwa, straciłem. Bo mnie sędzia popchnął.
Tutaj stoją w linii i myślę, że środek nie będzie się zbyt wysoko zapuszczał.
A widać, że jesteśmy na angielskim boisku, nie? Kurwa pada.
No.
Cristiano Ronaldo zmierza z
Twoje klimaty.
O.
piłką w stronę bramki.
Uuu, ale jak kot się rzucił!
Nieprawdopodobna obrona.
No, a jak kurwa w powietrzu slow motion zajebał. To kurwa on to ręką dorzucił?
Nie, a może?
Ja bym tam kurwa samochodem chyba nie dojechał, co on ręką rzucił, nie?
Strzela!
A,
A!
To była fantastyczna
kocur!
No,
No, wreszcie mam bramkarza.
obrona.
ale mówiłem ci, że De Gea to jest kot.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
O, jest wariat. Jeszcze Pintola kupię.
Kogo?
Pintola.
Co to jest?
No, pikę.
A. To było powiedzieć, że ten co rucha Shakirę.
Fantastyczna interwencja. Stanął na wysoko.
Tak.
Będzie strzelał.
Pintola kupię i...
Świetnie.
Ej, ej! Co jest kurwa?
Czy będą prowadzili? Jest bramka!
Co to był za paintball, kurwa?
Tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
Paintball! Ale patrz! Kompany gdzie się znalazł!
Jak pinball, kurwa, w tym.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie wykończył
Jak pinball
A
głową tę akcję.
w tym, w Windowsie.
W powietrzu jest za mocny dla rywala.
ja bym chciał całą powtórkę tego zobaczyć, ja aż sobie obejrzę od razu po odcinku.
Pierwszy gol w 8.
Czy to było jakieś oszukane zagranie, kurwa?
minucie spotkania.
Nie, właśnie to było...
Modric.
No w sumie trochę oszukane było, no. Dobra, zgodzę się z tobą.
Cristiano Ronaldo.
Ale ważne, że bramka, liczy się kurwa skuteczność.
Carvajal.
No, wal się!
Wal się!
Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika.
Wal się, Grzechu!
Klisi, lecisz do przodu, panie Klisi!
Będzie dobra okazja dla Klisiego.
No nie.
Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło.
Kurwa, ile czekania, żeby to nadusić, żeby było akurat.
<laughs> Mówisz, że timingi masz?
Kurwa, uczę się, nie?
Andres Iniesta.
6-0 dostałem do chuja.
Jordi Alba.
Powtóreczkę robimy.
Nie.
Nie.
Never be alone, be alone, be alone.
Suarez. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym.
No daj tą O!
Aj!
Dośrodkowanie skierowane do Bale'a.
Kurwa, jak mnie to.
Ale się rzucił na szczupaka, Bejluś.
Kurwa, żeby to nie był jego dzień.
Niestety, nie tym razem.
Czy Bale'a?
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Nie, twojego bramkarza.
Aha.
Dobre, ofensywne wyjście.
Może Vardy'ego?
Vardy!
Oj, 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 oj!
Aj. Mogłem strzelać, nie
A puściłem, puściłem.
Teraz przejęli to podanie i co dalej?
podbijać.
Puściłem, ale specjalnie później, bo za daleko byłeś, nie wiedziałem, co zrobić za bardzo.
Wiem. Tak, to z czym ci mówiłem dzisiaj, nie?
Suarez.
Że te pedalskie wychodzenie bramkarza.
Modric.
O panie. Co?
Kurwa, cześć, dwa buty na ryj!
Ach, DH jest niezniszczalny przecież.
No, nic by się nie stało. Stał, kurwa, prutnął i rzucił piłkę.
Vardy.
Dobra, lecimy z tym.
Pytanie, czego możemy się dzisiaj spodziewać po tym zawodniku?
Eden Hazard.
Jest skuteczny w ataku, ale też w obronie.
Eden.
Ciężko pracuje na całym boisku.
Panie Edenie, prosimy o dośrodkowanie na miarę gola, no.
Typ boiskowego walczaka, który nie odpuszcza żadnej piłki.
Odbieraj piłkę, już, szybko.
Nie.
A.
Nie ma tak łatwo.
Suarez.
Dobra, jest.
Robi się niebezpiecznie. Ilkay Gündogan.
Kurde. To
A jaki ten?
Będziemy mieli teraz rzut rożny.
po twoim chyba poszło, nie? Pan się wkurwił.
No, tu jest, kurwa. Co ma nie być?
Daniel Sturridge.
Ale myślałem, że to na Vardy'ego tam idzie.
Akcja zatrzymana.
Najgorsze, że ja też tak myślałem.
To dobrze myśleliśmy.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Tak powinno być.
Dobrze, że było inaczej.
Ładne, prostopadłe podanie. Obrońca blokuje tę
Ach.
Ryjem
centrę.
Klatą.
zasłonił. Ryjem chyba.
Ryjem?
Czy klatą?
Piłka poza boiskiem i będzie
Mówisz, że...
Nie wiem, ja się zastanawiam, czemu Hazard wykonuje, jest w samym środku pola karnego.
rzut rożny.
Mnie to rozpierdala na przykład.
Zawsze chciał...
Hazard!
I
Dobra
No, już wiesz?
on to...
śrubka, ale tuż obok celu.
Ty kurwa widziałeś to, co się tu stało?
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka.
No.
Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
Hazard strzela z główki w twoim polu karnym.
Jak Messi w Lidze Mistrzów, kurwa.
Blisko pole karne, może strzelać.
O kurde, tam miało być podanie.
No, nie mogą się przebić.
Panowie. Panowie, panowie, panowie.
Gareth Bale.
Dobra.
No kurwa Suarez, no.
Vardy.
No co Suarez, no co Suarez cały czas.
No zastawić ci umie kurwa podać nie za bardzo.
W ostatniej chwili przejęli.
Biegać tak średnio też. Ale Bale jest od biegania.
No, z bieganiem to on miał problemy.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Co?
No i drużyna przeciwnika odbiera
Jakim cudem?
Fizyczność.
piłkę. Koniec tej akcji. No, bardzo optymistyczna próba z dystansu.
Kurwa.
Ja przez chwilę myślałem, że wejdzie.
Ach, zmarnował taką sytuację.
Też tak myślałem, ale na szczęście DH tylko wzrokiem odprowadził.
Jest podłamany.
Spokojnie.
Dajcie grzechu tutaj. Złapie kolega.
No.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Dalej grasz Andresem Iniestą?
Co jest kurwa? Oni se w klasy grali czy w coś?
No, dobrze się pokazał.
Możliwe.
Suarez!
Nie kurwa!
Ależ wspaniale.
Nie kurwa, no nie.
I będą mieli rzut rożny.
DHA kot.
Zamknij ryj, psie.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Kurwa, jakbym to przejął, to by mogło coś z tego jeszcze być.
Dobra, lecimy z kontratakiem.
Daniel Sturridge. Gündogan.
Patrz, co się dzieje.
O chuju.
Walker.
No, może być groźnie. Oddaje strzał.
Kurde.
Kot.
Kot, nie?
Świetnie, brawa dla bramkarza.
DH kot.
Jest kotem.
Świetnie zablokowana ta centra.
Ale też Walkerem nie powinien strzelać, no ale cóż.
I będziemy mieli rzut rożny.
To Walker strzelał?
No, Hazard się.
Hazard!
O, Hazard. No i później się pytasz, po co on tam jest.
Gol, jest piłka w siatce, brawo!
No bo w sumie mnie to zastanawiało, nie?
Kolejna bramka powiększa ich przewagę.
Ja bym, wiecie co, widzowie drodzy?
Konsekwentnie dążą do zwycięstwa. To zwycięstwa dającego awans.
Łapka w górę dla Edena, bo Eden to jest największy kot tej gry.
Przy tym prowadzeniu mogą już chyba myśleć o kolejnym rywalu.
Mi się tak wydaje, nie?
Spodziewałem się wyrównanego spotkania i niewielu sytuacji strzelckich.
Czy stary on tam, ja wiem po co on tam jest, żeby pomiędzy nogami chodzić obrońców.
<laughs>
Tymczasem naprawdę dokręcili rywalom śrubę. Rzeczywiście wypracowali sobie masę okazji.
Tutaj jednego po jajach smyrnie, nie będzie wiedział, co się dzieje.
To powinno być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
O, myślisz, że kurwa te pkieki?
Suarez przesuwa się z piłką coraz bliżej
Dobra.
Zanim ktoś doszedł do tej akcji, nie?
bramki.
To ja z Suarezem musiał tam jeszcze minutę stać, kurwa.
Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę.
Moja, moja.
Prostopadłe podanie.
Mahrez. O nie, no jednak nie moja.
Przechwyt, ale nie opanował.
Dobra, wracamy do stanu rzeczy.
Jest szansa!
A zajebą.
Tej interwencji wyręczył bramkarz.
Zajebanie było, to lepiej, dobrze, że to w bramkę nie leciało.
Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę
No, bardzo dobre.
O nie do tego!
piłkę.
Halo? Trochę mi tu zepsuł moje plany. Nikczemne. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo przyjmuje piłkę na skrzydle.
Nie, źle, źle, ja to źle zjebałem.
No za mocno sobie puściłeś.
Źle analogiem. Nie, w złą stronę analogiem zrobiłem.
Kante.
Aha.
Nie wiem, co ja kurwa chciałem zrobić.
Walker.
Co?
Słuszna decyzja arbitra.
Myślałem, że coś się stało, że on mi stanął w miejscu, nie?
No, tak jak powiedziałem. Nie umiem wykonywać tych kurwa podań, nie? Klikam padem? Nie, po prostu nie.
Luis Suarez teraz konstruuje atak.
O panie! O panie!
Jest, czy będzie trafienie kontaktowe?
Uff!
Piłka poza linią końcową i rzut
Co?
Uff.
rożny. Rodriguez! No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Kurde, muszę jeszcze Zyniaka namówić na granie. Namówcie, drodzy widzowie, Zyniaka na granie na YouTubach. Trzeba go upokorzyć.
Rodriguez! Nie ma gola.
Co ty na to, Isamu, żebym go upokorzył?
On nie zagra z sobą.
O, też mi się tak wydaje. Albo żeby z Isamu zagrał.
To mu się nie da wygrać, to się nie da wygrać teraz.
Sędzia.
No da się.
No, poza odcinkiem. Na odcinku nie ma opcji. Kamera plus 15 do skilla, nie? Czekaj, wiem co zrobię.
Tak. Czekajcie, bo to jakieś najpoważniejsze zmiany. A ja zrobię snapa, że fifka się kręci, nie?
Jedno.
Tylko wyniku nie podam.
Nie da się ukryć, że nie był to jego najlepszy występ. Tak, trener
Nie
I drodzy
słusznie
ma Inesty.
widzowie, dodawajcie miszczu snap.
zdejmuje go z boiska. Dziś ewidentnie nie szło.
Takie fajne rzeczy się tam dodaje.
Zespoły rozpoczęły drugą połowę.
O!
O nie, chyba po wojaku jest.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Chyba to?
Luka Modric.
Perła poszła? Nie, nie. A czemu Modric jest? A, bo ja Inestę zmieniłem.
Robi się niebezpiecznie.
O widzisz?
Ach, było blisko, niestety nie wyszło.
Inestę, no.
Drużyna przeciwna przy piłce.
O, brawo, brawo Suarez, dobrze się zastanawiasz.
Hazard.
Dobra, Gundogan.
Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji.
Nie będzie kontynuacji tego ataku.
Aj no, za mocno.
Ja Grzesiu z tobą kurwa nigdy nie wygram do chuja na odcinku chyba.
Piłka poza boiskiem. Grę wznowi nam za chwilę bramkarz.
Chyba tak. Cóż.
No, z tego miejsca można strzelać.
Zawsze twierdziłem, że jestem najlepszy w FIFA w Pompateamie.
Hazard. Za szybko stracili.
Nie, w inne byłeś chujowszy.
Nie.
Byłeś chujowszy. Ja tylko z tobą nie umiem grać.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Zawsze z tobą wygrywałem.
Chuja.
No, piłkę odebrał i stracił.
No nie no, dobra, w 16 było wyrównanie.
Suarez.
Najlepsza FIFA.
Nie.
No, już blisko pole karne. No, strzela!
To kurwa.
Świetnie
Kto to strzelił?
De Gea kot.
interweniuje.
Mahrez.
Marek z Lewką.
Nie może być inaczej. Rzut rożny.
W 16 zawsze u siebie ja wygrywałem, a ty u siebie.
Walker.
No.
No tak było zazwyczaj.
Tam były wojny, chuj.
Spójrzmy wspólnie na statystykę rzutów rożnych obu drużyn.
Aj. Dobra. Gundogan, dośrodkowanie!
Dobrze w pole karne. Mógł lepiej dośrodkować, jednak obrońca pierwszy dochodzi do piłki.
I chuja z tego dośrodkowania wyszło. No 6-0 może nie będzie, ale z taką trójkę bym ci wjebał.
Hazard. Kante!
Nie.
Znowu piłka poza boiskiem i znowu kolejny rzut rożny.
Nie. Nie ma takiej opcji, tak?
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Jeszcze bym chciał to wygrać, tylko jeszcze muszę iść na twoją bramkę.
Niestety pudło.
<laughs>
Takie strzały nie dadzą im podwyższenia
Nie no, takiej
Ja w ogóle...
prowadzenia.
opcji to ja pod uwagę nie biorę.
Ej, ja w tej połowie w ogóle byłem?
Gdzie?
No, może być groźnie.
Pod twoją bramką w tej połowie?
Nie wiem. No co on zrobił?
Uderzenie.
Ja to strzeliłem, nie?
Dobry przechwyt. Hazard! O, brawo dla bramkarza.
Aj!
Nie wypuścił piłki z rąk.
Jak on się ustawia, kurwa, jebany Hazard.
Ale popatrz na to. Tak coś czuję, że jakbyś miał tego oblaka dalej, to z 4-0 by już było.
No. Gdzie no?
Suarez!
Kurwa no.
Uuu.
Nie ma gola!
O, brawo, jeszcze wypiąstkuj, kurwa.
Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko.
<laughs>
Piłka poza boiskiem.
De Gea to jest taki kot, że nawet te poprzeczki i słupki są z nim, nie?
Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki.
No, to mi się wydaje, że on to ma w tych pasywnych umiejętnościach, kurwa.
<laughs> Pasywkę.
Pasywkę ma, kurwa, super poprzeczka.
Suarez zmierza z piłką w stronę pola karnego.
O, ale spalony by był.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Nie, no ja mam laki, kurwa. Na mecze z tobą.
Unlucky, nie?
Hazard.
Całe życie unlucky.
Walker.
Nikt do niego nie idzie.
Daniel Sturridge
Aj! Ale bomba
Ratuje
wybronił ten strzał,
poszła.
mi dupę ten bramkarz.
ale piłka nadal na boisku.
Tobie też.
A mi też.
Ryzykownie, ale udanie. Strzela!
Hazard
O Jezus!
Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika.
dobitka! Kurde no.
Mi się wydaje, że to było tak mocne, że nawet w domu Ramos poczuł, że jaja dostał.
Ach, prosto do celu, by zawsze tak to wyglądało. Cristiano Ronaldo teraz. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Rodriguez, to że on już umierał po drodze. Tlenu.
Zadławił się.
O. Kurwe syny, no.
Żydy?
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Skurwysyny Żydy?
Żydy, no.
Ostatnie 20 minut meczu przed nami.
No, to dlatego.
No, Hazard już zmęczony, bo stracił piłkę.
Gareth Bale. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Ten Gundogan jak się szybko męczy, nie?
Riyad Mahrez.
U mnie wszyscy.
Blisko pole karne.
Faul! No.
No ciekawe, co powie teraz sędzia.
Patrz, teraz bramka z połowy boiska.
Tak, tak, Grzesiu. Grzesiu, tak, tak.
I piłka trafia do obrońcy.
No dobra, może jeszcze nie teraz.
Vardy.
Ale w tym...
Przejęli piłkę.
Nie, trójka musi siąść, nie? Jak trójka nie siądzie, to jest pizda.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
No dobre mam timingi, no co mam ci powiedzieć.
Zamknij się, nienawidzę cię.
Przejęli piłkę, popatrzmy.
Chciałem delikatnie do Modricza, on gdzieś byłem w chuj.
Jeszcze.
No, zaraz, kurwa, go nadepłem, kurwa.
Jaka będzie reakcja sędziego?
Dobra, ja tu nawet nie podaję, nie? Bo to jest bez sensu.
Ach, bliżsi stanie teraz przed szansą. Piękna interwencja.
Ole buła poszła. Ten Kante też ma przyjebanie.
Trwa oblężenie bramki rywali. Będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Mhm. Ja im z dwie bramki strzeliłem, kurwa, z daleka.
<gasps> Co to było? Czemu on tego nie uderzył?
Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
Nie wiem, ale przepuścił to jakoś dziwnie.
No właśnie wiem. Nie wiem, czemu tam nikogo nie było poza nim.
Wspaniale przechwycił.
Znaczy w sumie twoich też nie było za dużo. <gasps> Czerwona, nie! Sorry.
Sędzia przerywa grę.
Teraz to jest chuj. Co?
Rzut wolny.
Co? Nie ma?
Nic?
<laughs>
Gareth Bale.
Jak?
Już myślałem, byłem pewny, że czerwona, nie?
Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny.
Ja teraz temu tylko naopowiadał.
<laughs> Może kumple z osiedla.
Kurwa, patrz, chamie.
O proszę.
Co?
Widzę, że coraz lepsze, tak jak ja.
Ale ja tylko dotknąłem to, stary.
Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu.
No ci mówię, przecież widzisz, jak ja podaję te po faulach, nie?
Kante.
W środku boiska.
Ja chciałem na Bakambu, kurwa, zrobić podanie, nie?
No przejął, ale nie opanował piłki. Robi się niebezpiecznie.
Trochę mnie popchnęłeś.
Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu.
Dawaj do Vardiego.
Nie będę się z tą kiwał w polu karnym, kurwa.
Gareth Bale.
<laughs> Czemu? Ja lubię.
No, my to wiemy właśnie, to my się z tą nie kiwamy, kurwa.
A teraz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika.
Chociaż jeszcze w tej Fifie to jest lipa.
Ależ zakręcił teraz obrońcą.
To w tamtej Fifie graczol chodził płakać do siostry.
Kurwa mać, ale zjebałem, mogłem strzelać dwa razy szybciej. A mówię, wejdę ci do bramki, kurwa, bo nie trafię.
Riyad Mahrez. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Przecież ty masz takich zawodników, że ty tylko z daleka powinieneś strzelać.
Bakambu.
Ale ja nie mam jak do ciebie dojść, że z daleka strzelić.
Jest przejęcie i mają szansę.
Tam było, dwóch go pilnowało.
No widzisz, mam bardzo dobrą obronę.
Kante.
U mnie każdy piłkarz się czuje jak Lewandowski w reprezentacji polskiej, kurwa, wszyscy go kryją, kurwa.
Blisko pole karne, może strzelać.
<laughs> Ale dzisiaj Lewy poszalał, nie?
No, kurwa, uratował życie, ja się cieszyłem jak, kurwa, nie, no, w chuj się cieszyłem, jeszcze chyba się nigdy tak nie cieszyłem.
Duet Lewy Kuba dzisiaj zrobili z Armenią robotę.
Cristiano Ronaldo!
Uuu. Ale faul jeszcze masz, patrz wariacie.
Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki.
No, bo ja umiem strzelać, wiesz?
No dobra.
Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Masz tą żółtą kartkę, doczekałeś się.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Przecież Ronaldo bym umiał strzelać, no. Ronaldo bym umiał.
Przymierzył, ale
Widzisz,
Dotknąłem tylko.
obok bramki.
To było tylko takie stryk.
Rzeczywiście był naprawdę blisko zdobycia gola.
jakbyś strzelał Ronaldo, to byś trafił.
No, no, no.
Kurde Vardy, tutaj powinno być już 3 siedzieć.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Blisko już do bramki.
O nie, bo jeszcze na 2-1 zrobi. Tak nie powinno być?
Może być groźnie. Gerrit przegrywa trzema bramkami.
GOL! Ja jeszcze cieszę z tego jednego jak chuj. <laughs>
Ale to już przeszłość. Jeszcze jeden gol i będzie znowu remis.
To dał mnie. To dał.
Tak jak kiedyś kurwa się cieszyłem, jak z tobą wygrywałem, to się cieszę z jednej bramki, kurwa jak debil.
No naprawdę, bardzo dobre rozegranie i piękny gol.
No, wypadek przy pracy, drodzy widzowie.
Kapitalne dośrodkowanie i gol. Piękna bramka, wbicie piłki do siatki to już była formalność.
Dobra akcja.
Co za główka, kapitalna bramka.
O nie, jak ja tu strzelałem?
Znalazł się. Strzela!
Zobaczymy, co tu jeszcze za powtórka. A, tu strzał Mahreza taki ładny.
Ależ to była fantastyczna.
No cóż, to by było na tyle. Wygraliśmy. Ale plan minimum był 3-0, nie spełniliśmy go niestety. I sam uswarcił pod koniec. Nieważne. Ważne, że wygrana. Oczywiście idźcie na kanał Isamu zobaczyć pierwszy mecz, jak nie widzieliście. A jak widzieliście i na przykład go nie subskrybujecie, to możecie zasubskrybować pana Szymona.
Lubię.
On lubi to wtedy. I dziękuję wam wszystkim za obejrzenie. Zostaw łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, piątka, siemano.